Dziś mamy takie piękne A cztery. Hmm. Przyjechało jakąś tam poprawkę serwisową, adaptację. No i na shift pointy pokażę Wam, jak dwulitrowa benzyna C M Y C, jak zmienia biegi. Delikatnie jedziemy sobie, przyspieszamy. W sensie chodzi mi o shift point, jak są zrobione. A tam dużo nie ruszamy, bo to w korkach jest nie, nie ten, no upierdliwe jakby ciągała. Po drugie tam na dolnych tych biegach to nie masz takich naprężeń, przeciążeń. I sobie zobaczcie. Mamy szósty bieg. No tu teraz potrwa do siódemki, bo e, chyba że troszeczkę dodam wam gazu. Będziemy czekać. Jeszcze troszeczkę. No nie chcę dodawać. O, zmieniła sobie. No i tak, to jest uczciwa praca, że tak powiem, skrzyni biegów w dwulitrowej benzynie, żeby niżej nie pracowała. A teraz sobie puścimy, puszczam nogę z gazu, zdejmę, patrzcie na prędkość i ten, kiedy ona będzie redukowała sobie. Szósty. Mam akurat wolną drogę, nic nie jedzie, to na bocznej to robię, więc żeby nie, nie stwarzać zagrożenia. No już tam niżej to tam chyba. Znaczy też pokażę wam do końca, co nie? Bo tu nie ma co wiele mówić. Ja nagrywam to, żebyście... Niektórzy pytają. Yy... Zatrzymam się. Przypuszczę, bo tam autko za mną jedzie. No tutaj dołu nie ruszałem. No to samo mamy z powrotem w górę, co nie? Przy delikatnym wciśnięciu gazu. Jedziemy. Pokażę wam, bo to tam... To, to auto też było na serwisie, znaczy w sensie serwisie poprawkę, bo tam problem był. Ktoś tam nie wymieniał pompy. W pompie uszczelnienie.
Puściłem klienta, bo chciał szybko, szybko i coś adaptacja mu się rozjechała i faktycznie rozjechała się mocno. Zrobiłem jeszcze raz i teraz zmienię biegi lalabaj, bo takie kopnięcie było. Jak wydawałem, nie było. No czasami tak się zdarza, no, szybko, szybko. Ja zawsze każdemu tłumaczę, że autem trzeba zrobić kilkadziesiąt kilometrów zawsze po serwisie, po czymś i wtedy jest dobrze, no dlatego większość serwisów na to nie ma czasu, tak. A teraz jest moim zdaniem bajeczka. No i sobie zmienia. No i to jest praca normalnie benzyny, tak jak był i fajny, fajny nadbieg, a nie, że na siódmym biegu schodzi do, no nawet chyba do dziewięciuset pięćdziesięciu, nie pamiętam ile tam jest ustawione, chyba dziewięćset pięćdziesiąt downshift, taki minimalny przy lekkim gazie. No i ona będzie niżej nie jeździ. To jest tak też porozciągane, co nie, żeby nie, nie, jakby to powiedzieć, nie, nie było, że przyjedziecie na przykład sześćdziesiąt trzy, ona skacze między biegiem a biegiem, bo tak wiele, wiele takich shift pointów poprawiałem po kimś tam. Eee, więc tak to wygląda. Eee, auto widzicie, ma śmieszny przebieg, eee, sto tysięcy. Ja ten film nagrywam dla tych, którzy powoli, żeby sobie każdy obejrzał, bo, bo dla osób śledzących mój kanał, no to będzie taka monotonna, tak? Facet w łódce, <laughs> jak to mówią, co nie? Eee, ale, a że tak powiem, tego złomeksu jest dzisiaj yy, na placu. No, auto wygląda mianowicie tak. To jest ta czwóreczka z dwa tysiące siedemnastego roku. Na tym chyba w papierach ma osiemnasty. Bardzo ładna wersja. Bardzo ładnie zadbany samochód, niezmęczony. Tak jak mówiłem. Więc yy, co, jak ktoś będzie chciał, to zapraszam, no, żeby jeździć normalnie. I wcale to spalanie nie, nie wzrasta, wiecie, bo tam nawet po opiniach kiedyś nie prosiłem klienta, który pisał, że mu spadło. No ja, ja to osobiście takiego auta nie mam, bo bym wtedy wyraził e, jakieś opinie, jak było przed, jak było po.
Ale tak jak mówię, no na pewno nie obciążamy teraz układu, a tam jakieś tam te, że tak powiem, inne zabiegi serwisowe, no to wiecie, że możecie do mnie pisać, dzwonić, że umawiać się na naprawę bez problemu. A Shift Pointy, kolejne auto, które będzie normalnie jeździło, to ono też nie jest teraz męczące, bo, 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 bo ta jazda na tych niskich biegach to męczy, jest taka dyskomfortowa dla samopoczucia. No i co? Dajcie łapę w górę dla tych, co się podobało, dla tych, którzy chcą wiedzieć, jak wygląda auto po zrobieniu. Przed to wiecie, macie swoje, jak były niezrobione, że tak powiem, autka, to, to wiecie, jak to jeździ. No i tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, miłego weekendu życzę. Do usłyszenia.